Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, niedziela szósta Wielkiego Postu, bardziej znana jednak pod nazwą Niedzieli Palmowej, albo bardziej liturgicznie Niedzieli Męki Pańskiej. To już jest czas automatycznie, bezpośredniego przygotowania, gdzie chcemy już wejść w totalne przygotowanie do męki Pana Jezusa i tak bardzo mocno zobaczyć krzyż Pana, który teraz jest, jak widzicie, to po prawej stronie zakryty. Chrystus za chwilę w Wielki Piątek będzie odsłonięty, ale chcemy się do tego wydarzenia przygotować i w ogóle do Jego przede wszystkim zmartwychwstania. W Niedzielę Męki Pańskiej skupiamy się przede wszystkim na odczytaniu Męki Pańskiej. W tym roku czytamy Ewangelię według świętego Mateusza. Mateusz chciał tak bardzo uwypuklić, że Jezus jest Synem Człowieczym, jest Synem Najwyższego, który oddaje za nas swoje życie, ale też bardzo pięknie pokazuje to, co gdzieś dzieje się wokół Pana Jezusa, niejako do prywatnego rozważania zostawiając to, co dzieje się też w Nim, choć i o tym jest opis Mateuszowej Ewangelii oczywiście. Moi drodzy, cierpiący sługa Jahwe, tak go nazywa Izajasz. W ogóle bardzo Wam polecam 4 pieśni o cierpiącym słudze Jahwe rozmieszczone w księdze proroka Izajasza, zwłaszcza w tych ostatnich rozdziałach tej księgi. Chrystus jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją. On przyszedł, aby nie dogasić płomienia, nie dogasić świecy w nikłym płomieniu, nie złamać trzciny nadłamanej. Tak jest Jezus, który to cierpienie przyjmuje w wielkiej cichości, pokorze. On doskonale wie, co się za chwilę wydarzy. Dzisiaj uroczyście wjeżdża do Jerozolimy, ale ten lud, który krzyczy Hosanna synowi Dawidowemu, za chwilę będzie krzyczał u krzyżu. Jezus to wie. Moi drodzy, my wcale lepsi od tych ludzi nie jesteśmy. Wiele razy potrafimy pochwalić Pana Jezusa, może nawet Mu podziękować. Cieszymy się, bo coś dobrego się wydarzyło, ale gdy przychodzi coś niedobrego, to potrafimy bluźnić nawet, to potrafimy mieć wieczne pretensje, być niezadowoleni, marudzić, stękać, grymasić, bo no właśnie, dlaczego? Bo Pan Bóg mnie wysłuchał, bo Pan Bóg zmienił moje plany. I tylko pokora bycia, jak pokora Jezusa, której On nas chce nauczyć, będzie pokazywała nam ta pokora, Jezus przez nią, że On wie, co ma robić. On cały czas ma swój plan na moje życie, ale nie zmusi nas do tego planu.
Nie chcę go za wszelką cenę przemycić, tylko chcę, żebyśmy odkrywali go, żebyśmy weszli w te relacje i w imię wolnej woli powiedzieli: tak, Jezu, zgadzam się na to, jaką drogą chcesz mnie prowadzić. Ona będzie dziwna, ona będzie trudna, ona będzie bolesna, ale będzie prawdziwa i dawała życie, bo Jezus mówi: przyszedłem dać wam życie i chcę, żeby moje owce miały życie w obfitości. Moi drodzy, za chwilę się przeleje krew Jezusa, za chwilę ostatnie namaszczenie w Betanii i zdrada, a potem już ostatnia wieczerza, zdrada Judasza oczywiście. Moi drodzy, proszę was, towarzyszmy Jezusowi od dzisiejszej niedzieli przez te kolejne dni, a zwłaszcza Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielką Sobotę. Mimo różnych spraw, obowiązków, demon zrobi wszystko, żebyśmy mieli dużo nawalone, żebyśmy tylko nie skupili się na Jezusie. Szukajcie, proszę tego czasu, szukajmy wszyscy, by przyjść i pozostać choć kilka chwil, kilkanaście minut z Jezusem w ciszy, absolutnie w ciszy. Ta cisza jest trudna, ale ona będzie przepełniać. Ja wiem, że to się powtarza, ale cisza, gdzie skonfiguruje swoje trudności i wplecie w mękę Jezusa, w cierpienie Jezusa, w śmierć Jezusa, a wtedy ten poranek zmartwychwstania naprawdę zawita w Twoim sercu. I tutaj, jak masz zmartwychwstałego Jezusa, możesz wszystko. Wtedy wszystko na zewnątrz, nawet największe problemy absolutnie wyglądają zupełnie inaczej. Niech Chrystus cierpiący prowadzi Cię przez Twoje życie. Też trudne, też pełne znoju, też pełne różnego cierpienia, ale do poranka zmartwychwstania, nie tylko na końcu czasu w niebie, ale w Twojej codzienności Jezus chce zmartwychwstawać. Pozwól Mu na to. Niech Chrystus na ten wielki tydzień prowadzi Cię, umacnia, błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.